Zadanie piąte. Różnica 0,3 w okresie minus 23 33 jest równa. I mam podane cztery odpowiedzi. No, aby spróbować rozwiązać to zadanie, należałoby sprowadzić ułamki do tej samej postaci, chociażby oba do postaci ułamka zwykłego. No, mam nadzieję, że wiesz, że 0,3 w okresie to jest nic innego jak 1 trzecia. 0,3 w okresie minus 23 33 to, tak jak powiedziałem, ten pierwszy ułamek to jest 1 trzecia minus 23 33. Teraz prowadziliśmy zadanie do problemu z klasy podstawowej, gdzie należy odjąć dwa ułamki o różnych mianownikach. No ale żeby to zrobić, to oczywiście musimy sprowadzić je do tego samego mianownika i tym mianownikiem będzie 33. Zatem drugi ułamek nam się nie zmieni. 33 na 3, 11 razy 1, 11. Mamy 11 33 minus 23 33. Jak wykonamy odejmowanie, to otrzymamy minus 12 33. No i teraz pozostaje nam skrócenie tego ułamka, no, pewnie przez 3, czyli będziemy mieli 4 jedenaste, minus 4 jedenaste. D to będzie prawidłowa odpowiedź.